Dojazd ekipy Skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dzień dobry, Jarosław Krzak, grupa bazowa na sezon 22-23. No i właśnie, co to tak naprawdę jest? Bo nie jest to kadra A, nie jest to kadra B, nie jest to miejsce poza kadrą. Jak ty to czujesz?
Szczerze mówiąc, to mam takie odczucie, że to jest po prostu jakby wydzielona część kadry, ani kadry B, ani A w sumie, ale na dobrą sprawę to działa to w ten sam sposób, co obie te kadry A i B, z tym, że po prostu mamy innego trenera.
Ty jesteś w grupie beskidzkiej razem ze Stefanem Hulą, no a w podtatrzańskiej mamy Klemensa Murańkę. Trener Tomasz Thurnbichler był zaskoczony, że u nas w Polsce czegoś takiego nie ma, że w trakcie tygodnia zawodnicy są poniekąd sami sobie zostawieni. W Austrii znamy takie historie. Jeżeli ktoś nie łapie się w kadrze, może pracować regionalnie, może budować tę formę, no i zawsze do reprezentacji wrócić. Czy wam też przekazano, że to jest taki margines, ale margines, który zawsze będzie zapraszał w przypadku wysokiej formy do kadry?
Tak, ale nawet nikt tego nie określał jako margines, bo nam od razu dano do zrozumienia, że mamy te same przywileje co kadra A i kadra B i w żaden sposób nie jesteśmy, że tak powiem, odstawiani na bok, także i do tej pory się to sprawdza, także ja się bardzo cieszę z tej sytuacji i widać też, że Tomasz, jak i Maciek Maciusiak też się, że tak powiem, przejmują nami, a nie patrzą na nas gdzieś z boku po prostu.
Ja wiem, Jarek, że ty będziesz w stanie to doskonale zrobić, bo inteligentny z ciebie facet. Jak to wszystko wygląda? Powiedz nam, bo troszkę doświadczenia masz, jak to nie tylko na papierze, ale w życiu wygląda to łączenie waszych zajęć, ponieważ pamiętam taką scenę, ja wiem, z czerwca to minęliśmy się pod Cosem w Zakopanem. Wtedy trener Tomasz przyjechał na trening właśnie do Zakopanego, wyście z Krzyśkiem Biegunem też z Beskidów dojechali do Zakopanego pod Tatry. Jak to wszystko się rotuje, bo wiemy, że skoczkowie na przykład z kadry A trenują z Tomasem Thurnbichlerem, potem z kolei współpracują choćby z Wojtkiem Toporem czy z Krzyśkiem Biegunem. Z twojej perspektywy, jak taki miesiąc się układa?
Z reguły, jeśli nie ma jakiegoś zgrupowania, czy tych tak zwanych base daysów, tak jak teraz mamy to zgrupowanie w Wiśle, To trenujemy zarówno chłopaki z grupy bazowej i z kadry A tymi trenerami bazowymi właśnie, czyli na przykład ja i Stefan trenujemy razem z Piotrkiem Żyłą i Pawłem Wąskiem i tak dalej, i tak dalej w tej grupie beskidzkiej, no a z trenerem Wojtkiem Toporem w Zakopanym Kamil Dawid i Klimek Murańka.
Mhm.
Także generalnie spędzamy sporo czasu razem na treningach, nie licząc obozów, na obozach nie zawsze tak jest.
To miejsce w kadrze narodowej, tej dużej kadrze narodowej, 13-osobowej, to było na pewno, to był przywilej, ale poniekąd takie małe przekleństwo mam wrażenie, bo nie można ukrywać, że w tak dużej grupie jednak to ci liderzy siłą rzeczy są najważniejsi. Nie mówię, że tak było na treningach, ale teraz w tym nowym systemie chyba każdemu trochę więcej uwagi jednak się poświęca.
Tak z perspektywy czasu to też odnoszę takie wrażenie, bo jednak po prostu nas było bardzo dużo na tym treningu wcześniej, a szczególnie w zeszłym roku, gdzie nadchodziły igrzyska, to wiadomo, że tam chłopaki, ci co lepiej aspirowali do wyjazdu po prostu na igrzyska, to musieli mieć poświęcone trochę więcej uwagi. Nie mówię, że tamten system był całkowicie nie do ogarnięcia, że tak powiem, ale myślę, że teraz to trochę będzie takie luźniejsze, bo jednak trener nie ma tylu zawodników na głowie, co w poprzednim systemie.
To było chyba 2 lata temu, kiedy tak błysnąłeś na letnim Pucharze Kontynentalnym w Wiśle. Wtedy, jeżeli się nie mylę, zachwalałeś współpracę właśnie z Krzyśkiem Biegunem, z tym nowym, młodym szkoleniowcem. Też pewnie było to poniekąd na rękę, że teraz możecie bliżej współpracować, częściej już tak oficjalnie.
Tak, ja się bardzo z tego cieszę, bo z Krzyśkiem zawsze mi się dobrze skakało i dalej mi się dobrze skacze. Też jest to logistycznie dla mnie, nie ukrywam, bardzo, bardzo dobra rzecz, że z Krzyśkiem trenuję, bo jednak nie mieszkam daleko od niego, także mogę się z nim zabierać na treningi, to też pomaga. No ale fajnie, ja się bardzo cieszę z tego, że z Krzyśkiem mogę trenować.
W jakim ty położeniu, Jarek, jesteś teraz takim życiowym, zapytam, bo sport, wyniki, tabelki to jest jedno, no ale nie jesteś już juniorem, troszkę w kadrze jesteś. Jak ty wiążesz koniec z końcem, łączysz to wszystko?
No całe szczęście mam sponsora, także im muszę bardzo podziękować, bo bez tego to by było ciężko. No i w sumie no to po prostu liczę, że to w końcu ruszy w dobrym kierunku, że się ta kariera zacznie trochę bardziej rozwijać, bo przez ostatnie 2 lata to miałem wrażenie, że stałem w miejscu, o ile się nie cofałem momentami.
No ale liczę na to, że jeszcze będzie dobrze, bo szkoda by mi było te wszystkie lata tak po prostu odstawić tych treningów i tych wyrzeczeń, żeby iść inną drogą. Na razie jeszcze mam nadzieję na to, że się uda.
No właśnie, te ostatnie 2 lata to było trochę takie piłowanie na śniegu w miejscu oponami letnimi, takimi łysymi zwłaszcza. No chce się bardzo, nie brakuje motywacji. Tam gaz do dechy dociśnięty, no ale co mocniej, tylko gorzej czasami pewnie było. Jakie wnioski tak naprawdę są z tego okresu się tutaj nasuwają, bo to też nie był czas taki, który się teraz zgnieci do kosza wyrzucić.
Kurczę, no ciężko w sumie powiedzieć. Chyba po prostu trzeba trochę bardziej wrzucić na luz. Tak za bardzo może do siebie wziąłem to, że poszedłem do kadry i o teraz trzeba zostać profesjonalistą, teraz się trzeba bardzo skupić na tym, co się robi, bo na dobrą sprawę jak się tym w ogóle nie przejmowałem i myślałem czy o szkole, czy o tym, co będę później robił w domu, a treningi były po prostu takim hobby, to wychodziło to zazwyczaj lepiej niż przez te ostatnie 2 lata, gdzie się strasznie starałem, także może jednak trochę trzeba nogę z gazu zdjąć właśnie i dać sobie też trochę bardziej pożyć.
A ty się, tak szczerze zapytam, czułeś chwilami gorszy od tych liderów reprezentacji? Nie mówię, że oni w relacji bezpośredniej byli jacyś nie tak z tobą, natomiast kiedy porównywałeś się po prostu, że oni są w Pucharze Świata, no szło jak szło, a ty nie możesz tego kroku jednak wykonać. Czy nie było czegoś takiego?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak było. Natomiast nie żeby ktoś mi nie dawał okazji jakby do rozwinięcia się, czy nie poświęcał mi uwagi, no ale po prostu było nas dużo i no i tak to wyszło, że nie ma co ukrywać, byłem najgorszy w tej kadrze przez długi czas. No i po prostu gdzieś te cięcia budżetu, że tak powiem, musiały być, bo chłopaki jechali na zawody, no i a że było nas 13, no to ktoś musiał zostać. No i też to było trochę takie dobijające momentami, że chłopaki jadą na zawody, a ja nie wiem, co mam ze sobą zrobić w tygodniu i dopiero się dowiaduję na ostatnią chwilę. No ale no po prostu było duże zamieszanie przy tym wszystkim.
No i te grupy bazowe sprawiają, że teraz masz swoje miejsce treningowe, szkoleniowe. Jak to wygląda tej wiosny? Od czego rozpoczęliście? W kadrze A duża praca nad stabilnością, nad rozciąganiem, takimi sprawami. Co u ciebie jest teraz tym głównym punktem?
No u nas dokładnie tak samo, tym samym jakby programem treningowym idziemy. Z tym, że nie musimy jakby się go ściśle trzymać, tylko możemy sobie z Krzyśkiem też to modyfikować. To jest właśnie bardzo fajne, że tak Krzysiek ma nas właściwie dwóch, mnie i Stefana, także możemy sobie porozmawiać, jeśli trzeba i przeanalizować. No u mnie duży jest cały czas nakład pracy na dojazd, na technikę w dojeździe, bo cały czas z tym były problemy przez ostatnie 2 lata i dalej są, ale mam wrażenie, że idzie to powoli do przodu, także może tym razem się uda.
Nie wykluczam, że kiedy ta rozmowa ujrzy światło dzienne, to będzie znany już skład Polski na letnie Grand Prix. Nie zapytam, które miejsce zajmujesz, no bo też nie masz porównania bezpośredniego, ale jak to w twoim przypadku wygląda na tych dużych obiektach, na które dopiero co tak naprawdę wkraczacie?
Różnie, akurat byliśmy niedawno na obozie w Austrii i skakaliśmy w Bischofshofen i skakało mi się całkiem nieźle. Teraz w Wiśle te skoki były trochę bardziej mieszane, ale czuję się generalnie w miarę dobrze na tych większych obiektach, także mam nadzieję, że będzie ok, że się dostanę do składu.
Tego życzę, dużo zdrowia, no i co? Do zobaczenia właśnie na letnim Grand Prix.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.